W odpowiedzi na zapotrzebowanie rynku przedsiębiorstwo Meprozet Kościan oferuje szeroką gamę typów, pojemności i wyposażenia wozów podciśnieniowo-nadciśnieniowych PN. Dla gospodarstw małych i średnich produkujemy wozy jednoosiowe. W zależności od potrzeb można wybrać od 3000 do 10 000 litrów. Hodowcom zwierząt o średniej lub dużej liczebności stada oferujemy wozy czterokołowe od 6000 do 18 000 litrów. Fermy wielkotowarowe będą zainteresowane zakupem wozów największych. Są to sześciokołowe maszyny na zestawie kołowym Tridem o pojemności od 18 000 do 24 000 litrów. Osobną grupę stanowią wozy typu PW, wymagające stacjonarnej pompy do napełniania zbiornika oraz wozy w wykonaniu specjalnym, na przykład do gęstej gnojowicy, do nawożenia kukurydzy, hydrosiewniki i tym podobne.
Moja hodowla zwierząt znacznie się powiększyła, dlatego zakupiłem większą beczkę z Meprozetu. Dzięki temu oszczędzam na nawozach sztucznych.
Najbardziej popularnym wozem asenizacyjnym na terenie naszego kraju jest wóz typu PN40. Na jego przykładzie możemy zademonstrować łatwą i szybką obsługę. Standardowo każdy wóz typu PN wyposażony jest w kompresor, wąż ssawny o długości 6 metrów i łyżkę rozbryzgową. Przy pomocy kompresora wytwarza się podciśnienie, które umożliwia napełnianie zbiornika. Przesterowując dźwignię kompresora z położenia ssanie na tłoczenie, w zbiorniku wytwarza się nadciśnienie, za pomocą którego następuje opróżnianie. Zawartość zbiornika poprzez łyżkę rozbryzgową wylewana jest na szerokość do 14 metrów. Do wszystkich produkowanych wozów asenizacyjnych przedsiębiorstwo Meprozet Kościan zapewnia szybki i sprawny serwis gwarancyjny i pogwarancyjny. W naszej ofercie posiadamy również wozy ze specjalnym wyposażeniem. Wydajne podlewanie upraw warzywnych umożliwia wóz asenizacyjny typu PN, wyposażony w agregat kompresor pompa oraz działko obrotowe i łyżkę rozbryzgową. Działko umożliwia podlewanie pasa uprawnego do szerokości 30 metrów z prawej i 30 metrów z lewej strony wozu.
Wysokowydajne techniki hodowli zwierząt i uprawy roślin skłaniają producentów urządzeń dla rolnictwa do szukania skutecznych sposobów zagospodarowania gnojowicy i nieustannych badań nad nowymi rozwiązaniami technicznymi. Obecnie proponujemy Państwu urządzenia do naglebowego dozowania gnojowicy, które zamontowane na wozie asenizacyjnym zapewniają równomierne rozprowadzenie płynnego nawozu. Rzędowe dozowanie pozwala na nawożenie upraw zielonych, zmniejszając straty związków azotowych oraz uciążliwy dla środowiska tzw. efekt zapachowy. Dla ułatwienia transportu ramiona są składane. W ofercie posiadamy urządzenia do naglebowego dozowania gnojowicy z rozpiętością ramion 9 lub 12 metrów. Wozy typu PW wyposażone są w zbiornik posiadający włas nalewowy umożliwiający jego napełnianie za pomocą pompy stacjonarnej. Pompa wirnikowa umieszczona w przedniej części zbiornika, napędzana wałkiem przekaźnikowym z ciągnika, tłoczy gnojowicę na łyżkę rozbryzgową i rozlewa ją na szerokość do 20 metrów lub powoduje mieszanie cieczy wewnątrz. Resorowany dyszel oraz zestaw kołowy z tylną osią skrętną ułatwiają manewrowanie wozem, jak również zmniejszają do minimum straty upraw na nawrociach. Największym produkowanym obecnie wozem asenizacyjnym jest wóz o pojemności 24 tysięcy litrów. Prezentowany model to typ PW. Wyposażony jest w agregat hydrauliczny, który napędza urządzenia dodatkowe zamontowane na wozie. Zestaw jezdny to sześciokołowy resorowany Tridem, którego przednia i tylna oś to osie skrętne. Wężem zanurzanym z pompą, rozdrabniaczem, mieszadłem oraz redlicami można sterować z kabiny ciągnika elektrycznym panelem przyciskowym. Wąż zanurzany wyposażony w pompę wirnikową pozwala na napełnienie zbiornika w czasie około 10 minut. Opróżnianie odbywa się za pomocą tylnej pompy wirnikowej, napędzanej hydraulicznie. Mając na uwadze, że praca przy nieczystościach płynnych jest wyjątkowo uciążliwa, proponujemy rozwiązania znacznie ułatwiające przygotowanie wozu do napełniania. Uchylna sześciocalowa rura ssąca po umieszczeniu końcówki w gumowym gnieździe stożkowym umożliwia napełnienie zbiornika bez wychodzenia z kabiny ciągnika. Zapinanie węża ssawnego do kroćca może być łatwe po zastosowaniu specjalnego szybkozłącza. Zbiorniki posiadają wzmocnienia pierścieniowe oraz otwierane dennice tylne. Mieszadło hydrauliczne skutecznie usuwa osady utrudniające opróżnianie zbiornika.
Wóz wyposażony w pompę rotacyjną VL przeznaczony jest do napełniania, mieszania i opróżniania zbiornika gęstymi i lepkimi mediami. Pompa ma zdolność samozasysania oraz wytwarzania ciśnienia około 5 bar. Alternatywą do zbiorników stalowych jest zbiornik wykonany z laminatów poliestrowo-szklanych. Może być wyposażony w otwierany hydraulicznie hermetyczny właz nalewowy. Produkowane w przedsiębiorstwie Meprozet Kościan wozy asenizacyjne sprawdzają się nawet w najtrudniejszych warunkach terenowych. Prezentowany wóz typ PW140 z dodatkową pompą zanurzaną pracuje z powodzeniem na dużej fermie trzody chlewnej i służy do opróżniania szamb przy budynkach inwentarskich. Sterowanie wężem odbywa się ręcznie za pomocą rozdzielacza hydraulicznego. Czas napełniania zbiornika o pojemności 14 000 litrów wynosi około 5 minut.